Czekamy na rozwój wypadków, biorąc pod uwagę to, co
Cześć, przegląd u rodziców.
Katarzyna Niećko, bardzo dziękuję.
Obciąłem roślinki.
Bojów do 13 wzrosła liczba ostrzału rakietowego Słowiańska w obwodzie donieckim.
O. Obciąłem roślinki, bo bardzo dużo już było tej limnofilii.
Wydobyto kolejne
A zobaczcie, ile tego. No, może nie widać. I odłowiłem trochę rybek. O.
Dziś mieszkańcy świętują Wielkanoc.
No bo to było przyrybienie, dalej jest. A młode dorastają. I trzeba, kurczę, tutaj selekcję robić. Jeszcze tu parę ryb jest, to tą powinienem usunąć. No to, bo ma krótki ogon, no ale szkoda mi jej. Tej tak samo, bo kotna, kurde, zaraz będą młode miały. O takie zostawić, jak ta, jak ten, jak ta, o. Z tą to bym spekulował, nie wiem właśnie, mam dylemat. No ale tą to powinienem... Ale ma ładne płetwy te sterówki. Kurczę, i to tak... Zamulone, bo podmiankę robiłem i szybko wodę wlewałem. Poza tym to już była woda brudna taka, że za rzadko tu podmianki robię. No, dzisiaj 20% poszło.
Próbują też świętować mieszkańcy i żołnierze
Zmienniaki chciałem namierzyć. Patrzcie się, młody zmienniak, samiec, tam samica.
oraz To nabożeństwo w odzyskanej rok
Tu stary zmienniak, samiec. A tu chyba gdzieś młode przed chwilą były. Były, ale gdzieś... O, tu jaki ładny. Samiec? Kurczę, z tą ostrością. Łap ostrość. No, super, dzięki. Nie złapał ostrości. Samicę mieczyka. Tam samiec. Są trzy samice. Już się martwiłem, że nie ma, ale są, bo coś pochowały się.
Cyryl, patriarcha Moskwy i Rosji, który poparł
Tam sobie mech od Pawła rośnie.
nazwał Ukraińców małymi Rosjanami. W nabożeństwie uczestniczył Władimir Putin.
No i tak to wygląda.
Wszystkimi naszymi modlitwami, wszystkimi naszymi czynami i dobrą wolą zrobić wszystko, aby ten konflikt jak najszybciej
Przydałoby się jeszcze tych samców trochę podławiać, bo ich jest za dużo. No ale kurczę.
Narody, które kiedyś były jednym narodem wielkim.
Muszę poczekać, co z młodych wyrośnie. A jest ich tu trochę.
Kilka godzin po tych słowach pocisk zniszczył cerkiew koło Zaporoża.
Bywa. Ich sporo.
Drugi raz prawosławne święto mieszkający w Polsce.
O i tak to.
Śniadanie z Zorganizowano m.in. w Warszawie.
Ludwigia mi gdzieś tutaj zaginęła. Tu spróbuję ją odtworzyć. Szkoda, że bezpośrednio z bloku nie jadę, to bym z akwarium z bloku pięknej czerwonej przywiózł. I byśmy tu posadzili. Może za tydzień przywiozę. I będziemy sadzić, bo coś tu przepadła. Limnofilia mi, kurczę, tą Ludwigię zagłuszyła po prostu. No i taki to będzie przegląd w tym tygodniu u rodziców.
Wojennymi z Ukrainy.
Jeszcze możemy zerknąć na
Agresji. W Polsce jest około 1,5 miliona uchodźców.
z bliska na samce.
Życzenia złożył również premier Mateusz Morawiecki na portalu społecznościowym.
O. Ten jest fajny. Czego mi się od niego nie rodzą? Pewnie za wolny jest.
Jutro to życzenia skierowane dla wszystkich wyznawców prawosławnych.
No, ostrość. No, coś złapało.
Życzę, by te święta były okazją bliskości z rodziną, bliskimi i każdym, kto potrzebuje naszego.
No fajny, kurde, ryb. Dobra. No. Dzięki za oglądanie i cześć.